Cześć. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, bo to w sumie dawno było w szkole i w moich filmach, ale było coś takiego jak pierwsza i druga zasada dynamiki. O tych zasadach dynamiki mówi się też w szkole podstawowej, dla której nagrałem swego czasu filmy. O tych zasadach mówi się też w szkole średniej, w której wprowadza się przy okazji pojęcie pędu i jego zmiany. W tym odcinku ponownie wrócimy do tych zasad dynamiki, ale tym razem rozszerzymy je o ruch obrotowy. Zacznijmy dzisiaj od pierwszej zasady dynamiki dla ruchu obrotowego. Możemy ją zdefiniować w następujący sposób. Jeżeli na bryłę sztywną nie działają żadne momenty sił, albo wypadkowy moment działających sił ma wartość równą zeru, to bryła pozostaje nieruchoma albo wykonuje ruch obrotowy jednostajny, czyli taki, w którym bryła obraca się ze stałą prędkością kątową. Brzmi to może niebanalnie, ale wystarczy spojrzeć na wykonaną przeze mnie symulację. Mamy tutaj bloczek zawieszony gdzieś w bliżej nieokreślonej przestrzeni. Do obecnej chwili w każdym z zadań, z jakim spotkaliście tego typu bloczek, traktowaliście go jako taki, którego masa była zaniedbywalnie mała. Od dzisiaj natomiast masa takiego bloczka, jak i jego wymiary mają już znaczenie. Co możemy o nim powiedzieć? Ano to, że w tym momencie spełnia on pierwszą zasadę dynamiki, ponieważ na bloczek nie działa żaden moment siły, a co za tym idzie, bloczek spoczywa. Równie dobrze bloczek ten mógłby się obracać bez tarcia ze stałą prędkością kątową. Skoro bloczek porusza się ze stałą prędkością kątową, to on ani nie przyspiesza, ani nie zwalnia, a co za tym idzie, wartość przyspieszenia kątowego równa jest zeru. Dziwna to w sumie sytuacja z pogranicza fantastyki naukowej, no ale tak to już jest z fizyką. Trochę w niej magii, trochę fantastyki i trochę płaczu uczniów. Gdy przez bloczek przewiesimy, no i tu ważne, nierozciągliwą i o pomijalnie małej masie linkę, a na jej końcu przewiesimy dwa identyczne ciężarki, to całość ponownie będzie spoczywać. W tym jednak momencie sytuacja się nieco skomplikowała, bo istnieją teraz dwa momenty sił i aby je zobaczyć, najlepiej zaznaczyć wszystkie siły na tej animacji. Mamy tutaj dwie identyczne co do wartości siły ciężkości przyczepione do zwisających ciężarków. Mamy też dwie siły naciągu zwrócone przeciwnie do siły ciężkości. Z trzeciej zasady dynamiki powinniśmy zaś zaznaczyć dwie kolejne siły naciągu, które powstają w wyniku działania tych sił naciągu znajdujących się przy ciężarkach.
No i w tym momencie powinniśmy zauważyć, że nasz bloczek możemy traktować jako model bryły sztywnej. Działają na ten bloczek dwie siły naciągu. Jedna z jednej, a druga z drugiej strony. Siły te co do wartości są takie same, bo przecież są związane z masami uczepionymi na końcu linki. Siły te działając na bloczek generują moment siły. Korzystając z reguły prawej dłoni albo reguły śruby prawoskrętnej, o których mówiłem jakiś czas temu, możemy zaznaczyć moment siły od każdej siły naciągu. Zauważcie, że momenty od tych sił są zwrócone przeciwnie do siebie. Ich wartości muszą być jednakowe, no bo moment siły to iloczyn wektorowy promienia wodzącego i siły, co można zapisać w następujący sposób. Skoro wartość promienia wodzącego w obu przypadkach jest jednakowa oraz wartość siły naciągu są jednakowe, to i wartość momentu sił przy identycznym kącie musi być identyczna. Wygląda więc na to, że wypadkowy moment siły jest faktycznie równy zeru, a co za tym idzie, układ pozostaje w spoczynku albo porusza się ze stałą prędkością kątową. A teraz jak myślicie, co się stanie, gdy jeden z ciężarków będzie wisiał nieco bliżej osi obrotu, natomiast ich masy pozostaną identyczne? No dobra, podpowiem. Jeden z ciężarków zacznie opadać, a bloczek zacznie poruszać się ze stałym przyspieszeniem kątowym. No i teraz pytanie za piątkę do dziennika. W którą według was stronę będzie obracał się bloczek? Jak myślicie? Wszystko zależy, z której strony patrzymy. Ten przykład prowadzi nas właśnie do drugiej zasady dynamiki dla ruchu obrotowego. Druga zasada dla ruchu obrotowego brzmi mniej więcej tak. Jeżeli wypadkowy moment sił, który działa na bryłę, nie jest równy zeru, jak to było w przypadku pierwszej zasady dynamiki, to bryła porusza się ze stałym przyspieszeniem kątowym, które jest wprost proporcjonalne do wypadkowego momentu sił. Zapisujemy tą regułkę w sposób matematyczny w następujący sposób. Prawda, że prosto? No jasne, że nieprawda, dlatego wrócimy do naszego bloczka i ciężarków. Mamy tutaj znowu ten sam bloczek o znanej masie i promieniu. Mamy też dwa ciężarki, jednak tym razem masy tych zawieszonych ciężarków są różne. To oznacza, że mamy tutaj dwie różne siły ciężkości, a przy okazji dwie różne siły naciągu, które występują w tym miejscu i podobnie jak poprzednio występują przy bloczku. Patrząc na ten przykład od razu można dojść do wniosku, w sumie na podstawie poprzednich rozważań o momencie siły, że wypadkowy moment siły tym razem nie będzie wynosił zero. Oznacza to, że bloczek musi teraz poruszać się z przyspieszeniem kątowym.
Obliczenie tego przyspieszenia nie jest znowu wcale takie trudne i trzeba zapisać drugą zasadę dynamiki dla ciał, których nie traktujemy jako bryłę sztywną, i drugą zasadę dynamiki dla ciała, które jest traktowane jako bryła sztywna. Teraz wystarczy te wzory jakoś połączyć ze sobą, a najlepszym łącznikiem jest przyspieszenie kątowe i liniowe, które związane są ze sobą tego typu wzorem. Dla przypomnienia, I to moment bezwładności bryły sztywnej, A to przyspieszenie liniowe, epsilon czy jak się tam to zwie, no to przyspieszenie kątowe, M to moment siły, F G no to oczywiście ciężar ciała, N to naciąg linki. W sumie, jak widzieliście moje poprzednie filmy, no to nie powinniście mieć problemu ze zrozumieniem, co gdzie wstawiam i dlaczego. No a teraz to już czysta matematyka i rozwiązanie układu równań z niewiadomymi, czyli w sumie to, co sprawia wam pewnie najwięcej problemów. W ten sposób obliczamy właśnie w takich prostych zadaniach wartość przyspieszenia kątowego. Kto chce, może sobie jeszcze poobliczać siły naciągu, czy też przyspieszenie, z jakim opada jeden z ciężarków. No w sumie dla chcącego nic trudnego. Wykonajmy jeszcze jakieś ciekawe, ale w sumie chyba niezbyt efektowne doświadczenie. Mamy tutaj szpulę z nawiniętym sznurkiem. Gdy ciągnę ją pod takim kątem, to szpula zaczyna przyspieszać w lewo, a gdy pod takim kątem, no to szpula przyspiesza w prawo. Aby wyjaśnić, co tutaj się dzieje i dlaczego tak się dzieje, należy rozrysować wszystkie siły działające na szpulę. Mamy tutaj siłę F, z jaką ciągnę linkę ze szpulą, ale też mamy siłę tarcia T, która w każdym z przypadków chce przeciwdziałać sile, z jaką ciągnę szpulę. Dodam tylko, że jest to tarcie statyczne, no bo żeby ten eksperyment wyszedł i by obliczenia były poprawne, musimy założyć, że szpula porusza się bez poślizgu. No i teraz z drugiej zasady dynamiki dla bryły sztywnej wynika, że skoro szpula przemieszcza się i przy okazji przyspiesza, to pewnie niezrównoważony jest moment siły. Aby obliczyć w tego typu doświadczeniu przyspieszenie liniowe szpuli w jej ruchu postępowym, no to wystarczy zapisać drugą zasadę dynamiki. Będzie to druga zasada dynamiki dla ruchu postępowego szpuli i druga zasada dynamiki dla ruchu obrotowego szpuli. W obu tych przypadkach wykorzystujemy dwie siły. Siłę tarcia i siłę, z jaką ciągniemy za sznurek. Zauważcie, że w zapisanych równaniach przyjęto obrót szpuli zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Oznacza to, że w przyjętych równaniach siła F musi mieć większą wartość niż siła T.
Natomiast moment siły od siły tarcia musi być większy niż moment siły od siły F, co wynika z reguły prawej dłoni, o której wspominałem na początku filmu, no i tego, że szpula musi obracać się właśnie zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Tak jak to było w poprzednim zadaniu, także tutaj będziemy musieli połączyć te równania, no i wykorzystamy do tego wzór na przyspieszenie liniowe i kątowe. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zapisać trzy równania, a następnie spróbować je matematycznie w jakiś sposób obliczyć. Można by w sumie powiedzieć, że w tym momencie fizyka się już skończyła, a zaczęła matematyka. Spójrzcie teraz na otrzymany wynik, no i spróbujmy go jakoś zinterpretować. Gdy licznik tego wyniku będzie większy od zera, czyli gdy cosinus alfa jest większy od r małe przez r duże, no to szpula będzie przyspieszać w prawo i sama nawijać się na nić. Natomiast gdy cosinus alfa będzie mniejszy od r małe dzielone przez r duże, no to szpula zacznie rozwijać się i przyspieszać w lewo. Gdy licznik tego ułamka będzie równy zeru, czyli gdy cosinus kąta alfa będzie równy r małe przez r duże, no to wtedy przyspieszenie liniowe wynosi zero, a co za tym idzie, szpula będzie pozostawała w spoczynku, a przynajmniej będzie chciała tak pozostać. Widać więc, że wykonane obliczenia doskonale współgrają z otrzymanym doświadczeniem, no i wyjaśniają, dlaczego szpula zachowuje się w tak dziwaczny sposób. Myślę, że dobrnęliśmy do końca tego jakże trudnego, ale w sumie bardzo potrzebnego odcinka z punktu widzenia uczniów rozszerzających fizykę. Po tym filmie powinniście już wiedzieć, jak brzmi pierwsza i druga zasada dynamiki dla bryły sztywnej i jak je zastosować w zadaniach. Powinniście obliczyć jakieś proste zadanka, a dla bardziej dociekliwych na końcu filmu zostawiam rozwiązania do zadań odrobinę trudniejszych, ale znowu nie jakichś arcyskomplikowanych. Mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne. Ponownie liczę na Wasze łapki i suby. Trzymajcie się. Cześć!